Witam wszystkich, z tej strony Kędzior, a to jest trzeci odcinek z gry Terror at Oakheart. Miałem pomóc Beaverowi, no ale tak jak to było w poprzednim odcinku pokazane, Beaver no niestety został przekrojony w pół. No co zrobisz? Eee, no ale tego Russell nie wie. I pytanie, co zrobi? Zaraz się tego dowiemy. I have to find Beaver. Hopefully he's still alive. Mm, tak jak mówię, on nie wie. Objective updated. O właśnie, medical kit was added to inventory. A to nie powinno być zombie. O kurde. Ashley! A kurde, aż tak, aż taki napalony na nią jest? Ciekawe. Damn, this doesn't look good. I think that says Ashley. She's at Camp Oakheart. Is that where Terry's going? Ty, co jest? No to co? Checkpoint reached, game saved. Shit, where the hell I am? Cellar? No nie wygląda to jak gniazdo. O kurde, a jednak jest to gniazdo. Oh god! What the hell happened to you, Beaver? Kurde, on też ma macunię. I cyklopem się stał. Oj, Beaver! Ja uciekam. Co? Ej! Ty, co jest? Ale zdodżowane perfekcyjnie. No. Kurde, co jest? Roll! A! Czekaj. A, u, jaką mordę ma chłop. Jak dzik torbę. Rój! A. To nie działa w ten sposób. Czekam. I teraz. Ty, Beaver jest najmocniejszym z nich. Aktualnie jest najmocniejszym mutantem. Ja sobie zabiję te larwy, żeby mi nie przeszkadzały. Ciekawe, czy jeszcze jakieś wyjdą, czy nie? Kurde, jeszcze wychodzą. Tak. Logic. Kolejne wyszły. Ładuj. I teraz dodżować, larwy rozwalić, żeby nie przeszkadzały i pakujemy. Dobra, dodżyk kolejny. Skubaniec. Jaki twardy, ale coraz więcej tego krwi się sika. To zaraz będzie po nim. Ty no ładuj to ammo. Jak ci życie miłe. Chłopie. Padnie teraz? Nie, jeszcze trzeba wpakować pewnie z dwanaście naboi. Ładuj.
Padł! W końcu. Defeat Scout Master Beaver. Kurde, ale nie minęło jakoś dużo czasu. To przecież ten potwór tak szybko tworzy te roje. To jest nienormalne. To przecież chwila, moment i całe miasto byłoby zajęte z tego potwora. Zamiast szukać tej Ashley, on powinien iść do, la- do tego, do miasta i zacząć zakażać wszystkich. The situation is getting worse. Teddy must be behind this somehow. I have to find him. He must be going after Ashley. I have to get to Camp Oakheart. Oakheart. Już? Koniec? Chapter five? Complete. O kurde. Ja nawet nie wiem, czy z tego będzie... To nawet trzy, to nawet trzy chaptery pójdą. Chapter six. Teddy's Revenge. Chapterów jest osiem. A while ago at Camp Oak. To jest Ashley? Nie, to Lily. I need to go tell the others about the road being blocked. Mm, co to jest? A tracking device we use with our dart rifles. Using this, combined with the darts, can track oh, animal. A few large metal bear traps. Scoutmaster Beaver is supposed to come out and set this trap. Ty! Oho! Tutaj może być już trochę kombinowania. Skoro są pułapki, skoro jest urządzenie do namierzania. Nie, przecież to było jeden rok później. Nie, to, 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 nie, to nie może być to, co mi się daje. Nie, to po prostu tak samo wygląda. Bo ten dom jest mega podobny do tego domu, z który, który był w prologu. A, no, ta, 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 te schody są o wiele niższe. Dobra, to nieważne. Ale bardzo podobny. O! Wszyscy se chillują bombę. Hey everyone, I just got off the, ro the radio with Scout Master Beaver and I got some bad news. It appears that a downed oak tree is blocking the road. The roads to the camp. It looks like we are stuck here for the night. Don't worry, Rose, we can snuggle up and I'll keep you warm. <laughs> As if not. Ooh, really? Well, we better find something to do. I'm dying of boredom over here. It's no sweat off my back. I can practice my sweat karate moves. I think we should all walk through the cabins we are in charge of to make sure nothing has been damaged. Kurde. Ojej, to czytanie moje jest tragiczne. Don't be a buzzkill, Lily. Rose and I, Rose and I have a date with a six-pack in a tent under the stars. No, shut up. You weren't supposed to tell them about that. No, no idiota. Idiota. Ashley. O, to ona.
Tutaj Lily's right. Guys, let's make sure everything is okay. Here at camp, then you can all do whatever you want. Talk about a major snarfest. Objective up update. Need to grab my key from my bedroom. Tam jest kitchen. A czekaj, czekaj, czekaj. Każdy pokój musi być sprawdzony. Ja chcę wszystkie pluszaki. Akurat to uwielbiam w grach. Szukanie znajdziek. No ale nie ma, nie ma nigdzie. Boys and girls. Kluczyk. Brązowy. Beaver Cabin Key. Beaver's Cabin Key? Bedrooms. Radio, balcony. O. Aha. Aha, to jest inny... Aha. Welcome to Camp Oakheart, czyli... Investigate the Beaver Cabin, no właśnie. To jest osobno wszystko. Dobra, dobra. Ale mają furki zarąbiste. Takie zawieszenia. I chyba nie tutaj miałem iść, tylko... Nie. Tu nie ma przejścia jakiegoś? Ty jest! O kurde! Jakie rozbudowane! Beaver Cabin. No ja mam do Beaver. Squirrel Old Barn. Dawaj do cabin. Kurde, ty, ten chapter będzie długi. Oj. Bardzo długi. Że tu jest tyle miejsc do zwiedzania. Beaver Cabin key was used. Ale tu będzie zwiedzanie. O ludzie. Może przy okazji coś znajdę. No ten Teddy do nas już idzie. Więc trzeba się... Znaczy oni tego nie wiedzą, ale przydałoby się jakoś uzbroić przed nim. Korki. O, świetnie. A bunch of miscellaneous tools used to keep everything here at the camp running and working. Czyli tutaj jest work, tutaj jest workbench, który w przyszłości będzie przeze mnie używany. Jak dobrze, kurde, widzę światełko. Jasność. <clears throat> Beaver Cabin key was used. Believe. Sztuka. Looks like everything is fine at my cabins. I think some late night painting sounds like fun. A, poszła malować.
Dobra. Objective updated. Grab key to old barn from bedroom. A, czyli każdy, każdy pójdzie gdzie indziej i każdy zostanie zamordowany w innym miejscu. No dobra. Objective updated. Old barn. Mam nadzieję tylko, że do wszystkich lokacji będę pójść. Nie jest tak, że jakaś zostanie pominięta. Man, this is stupid. I'm just going to work on my truck. I've got some new parts for it. No kurde, gościu, przestań. Old barn key was used. Ech, co za chłop. Ale rzęk. These are the parts, but I need my tools. I left them in the greenhouse. Powiada, że w greenhouse'ie, czyli w szklarni. No dobra, no to lecim. Gdzie on jest? Chociaż to chyba to? Tak, tu jest. Jack Toolbox was added to inventory. Chociaż wydaje mi się, że on będzie pierwszym, który kipnie. Hell yeah, let's get these new parts assembled and installed on my baby. No, to maluje, ten kurde się bawi autkiem. Teraz na tego przyszła pora. Objective update. Grab the key to the Hawk cabin from bedroom. On do Hawka leci. Ciekawe, jak powstrzymają Teda. Boys. Też kluczyki. Ja miałem iść do Hawk cabin. Właśnie, ja się nie spytałem, ale ta gra nie jest czasem za cicho na streamie? Jest w porządku. Hawk cabin key. Uh. Jest git? Dobra, to git w takim razie. O! Ale zarąbistą siłownię tu mają, o panie! Ty, no kurde, to luksusik! Now I just need to install this on the stand outside and I can practice my karate. A, teraz się idzie karate bawić. No dobra. Spoko. Hmm. Może tu gdzieś? An industrial wood chipper. Workers were supposed to come tomorrow and clear out some dead trees. Ty, kurde. I pytanie, czy ja się stąd wrócić, czy nie? Jeszcze raz tu idę, pierdziele. O, cabin. To już wiem.
Dopiero teraz zobaczyłem tą sterczącą śrubę. A przynajmniej tak to wygląda. Czyli dobrze mówię, że outside. Punchy bag. Ja, hiu, kia. <laughs> Aj. Co to za karate gdzieś się przy tym nie drzesz, jak dziewczynka. Come on, no. Let's grab my key and head over to the rec center. Objective updated. A i teraz we dwójkę idą. Ale fighter, oj ta. Ćwiczy karate. Ciekawe, czy to karate... Ty w sumie jakby on jakby zastosował jakieś chwyty na tego, na Tedzie. Na przykład Ted na niego goni, a ten bierze go kurde za rękę i nim rzuca. Jak w jakimś, nie wiem, jak szmatą jakąś. Ty, to byłoby, to byłoby ciekawe. Ale center. Oj, kto wie. Namiot? Namiot idziemy? Oh shit. Hmm. Tylko jedno mi się nasuwa na myśl. Tu grać w remika, jak nic. Wait, before you come in, I left some beer in a cooler, in a cooler in the rec center. Go grab it. I want to party. Ah, hehe, hell yeah, babe. Let's rock, I'll be right back. O kurde, jednak nie będzie grane w remika. Będzie grane w... Tego. Jak, jak to się nazywa? Rozbierany poker. Oj, tak, tak. Cooler. No to tutaj gdzieś powinno być. To są browce? I might as well have a few for some liquid courage. I ona. Ona powinna być z nich najbardziej ogarnięta. Grab the key to Squirrel Cabins from bedroom. W końcu stała się gwiazdą. Znaczy gwiazdą. Nie gwiazdą. Yy, bohaterką, tak. To ona zamordowała innego mordercę Teda. Squirrel Cabins Key. Kurde, miał być Explore i... No. I should check the fishing supply cabin and make sure the freezer is it's still on. Dobra, dobra. Ale ja nic nie klikam, ja chcę pierwszy pluszaka jakiegoś. Nie lubię eksplorować. Coś tam... A nie, tu chyba nic nie ma do kliknięcia. Teraz mogę pochodzić? Właśnie teraz chcę pochodzić. Tylko nie klikam nic, chyba że pluszaka znajdę.
Później będę mieć w swojej... tym... W kabinie. O, no jest! Kurde, prawie jak ci pominąłem. Ghost. Mam pluszaka duszka. No teraz to już... No nie powinno być tych dwóch pluszaków, więc myślę, że mogę wykonać tego taska, tylko... Yy, tutaj coś mogłem kliknąć, tak? No jest. Let's see if any of this bait has gone bad. O, i teraz się zacznie mordowanie. O kurde, oni pierwsi? No pary pierwsze idą. No to co? On tam żłopie browara, to ja w takim razie się wpierdzielam do namiotu na imprezkę. <laughs> Pierwszy skorzystam, pokażę im moje łańcuchy. Na pewno na nie poleci. No, is that you? You grab the beer? O kurde, <laughs> jak za nogę wyszarpał. Oj, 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 oj. O kurde. <laughs> No, dziwię się, że to drzewo nie runęło. <laughs> Jak zaczął i, i, i głową tak napierdzielać w nie. <laughs> No śmieszne nawet. <laughs> No to co, to teraz po Noaha idziemy. O kurde. Czy to jest to, o czym ja myślę? Oj tak, to jest to, o czym ja myślę. Oj, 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 oj. Z tego chłopa nic nie zostanie. A czekaj, on był w dining hall. Ciekawe, czy jestem w stanie pluszaka, pluszaki zbie zbierać nim. Jestem w stanie, super. No właśnie, nie poeksplorowałem, a był tu pluszak. Supply, tu nie pójdę. Dobra. To idziemy go złomować. A on go tylko wytrzepał. Nie zauważył jej, jego błąd. I lecimy z kosiarką. Uuu, ach, kurde. No, a chociaż tutaj troszeczkę przesadzili z tym. Lepiej by było, jakby go po prostu przeciął w pół. Bardziej realistyczne by to było. Ale dobrze jest. Kurde, ale to jest tak O P, że on może się przemieszczać pod ziemią. A, a to nie ma pierdzielenia żadnego. Po prostu idę i wszystkich zabijam. Że będzie przedstawione jakaś... Czy cokolwiek, będzie jakiś dialog albo coś, a tutaj... <laughs> No i wytrzepał, kurde, ją jak jego. Mam nadzieję, że tu pluszaka żadnego nie ma. Będzie mi smutno.
A. Okej. <laughs> No siema. Co tam u ciebie? Poczekaj jeszcze chwilę, zaraz się zabiję, tylko... Tu są jakieś drzwi. Tu tu stronę jak pójdę nic nie ma, nie. Dobra, no to, to mogę i go rozszarpać w takim razie. Fajnie, że poczekał. Widły? Ojej, oj, aż mi się Wołyń przypomina, jak oglądałem. Mhm. No tylko, że Wołyń był akurat o wiele bardziej drastyczny niż to. Oj ta. Dobra, kolejne. Oak Cabins. Kto był? A, to pan karateka. O oj, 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 do mielarki. O! O! W końcu! Może coś tu się wydarzy ciekawego, aniżeli tylko rzucenie i zabicie. Co no? Ma się dobrze. Niech jakaś bitka będzie. What the? Who are you? Don't you, don't you think it's a little early for Halloween costume? Man, you better get moving. I'm warning you. I know karate. Alright, you ask for it. Wait, what? <laughs> O kurde. <laughs> No to, no to niezłe karate. <laughs> No niestety, no nie podziałało. A trzeba, trzeba było iść na siłownię i przypakować troszeczkę. Może wtedy by te ciosy były troszeczkę cięższe. Tą mordę by mu wykręciło, no ale... No jeszcze jak wyszło, kurde. Beaver Cabins. Obstawiamy go na umrze? Hmm. Maluję obraz. Obstawiam, że pędzel jej w oczy wsadzi. Takie jest moje zdanie. Lub weźmie sztalugę <laughs> i prosto i ją w łeb pierdyknie, staje się, aż przez okno wyleci. Albo coś takiego. Jeżeli ma ktoś tutaj jakieś swoje przemyślenia, to też może napisać. Czy to, czy to w komentarzu. O właśnie, bo to na YouTube'ku też jest. F. Kotek, jakaś, jakiś lizardzik. Rekin. A pluszaka jak nie było, tak nie ma. Pomaluję nią sztalugę. A w sumie może zrobić jakiś piękny czerwony, jakiś zachód słońca, o.
<laughs> O, nie chciało mu się bawić w malowanie. Raz a porządnie pierdyknął. <laughs> Everything's look good here. I should go, go see what the others are up to. Taki średni kill, no to no, mega słaby, no ale, ale to po prostu pokazuje, jak on ma to, jak on ma wywalone. Ty, i teraz nie ukieruje. A widzisz, troszeczkę inaczej. Wszyscy padli? Oprócz niej... Chyba wszyscy. Nie, nie, nie było już chyba nikogo. Check F to select. Ty, ale w sumie nie chcę, żeby te odcinki jakoś długo trwały. Iść do mordercy? Spokojnie, pójdę, ale to dopiero w następnym odcinku. Już mam trzydzieści minut na liczniku. Więc no właśnie. Więc, jeżeli odcinek się spodobał, to pamiętajcie widzowie, żeby zostawić łapkę w górę, napisać komentarz i zasubskrybować kanał. I to, co się wydarzy, będzie już w następnym odcinku, bo to jest który? Szósty chyba? Tak, to jest szósty chapter. Połowa szóstego chaptera. Więc następna połowa byłaby w czwartym odcinku. Pewnie byłby jeszcze siódmy. No to myślę, że jeszcze z dwa odcinki by z tego było. No to ile? Godzina grania obstawiam? Ale cliffhanger? No, ja, ja lubię taki cliffhanger robić. Uczyłem się od najlepszych, czyli od Polsatu. Mhm. No, więc trzymajcie się widzowie. Bye bye.